Ocet jabłkowy znany jest już nam od tysięcy lat, dosłownie. Sam Hipokrates polecał go do używania do ran, żeby się szybciej goiły, ale także żeby go spożywać dla zdrowia. Ale jak jest naprawdę? Czy rzeczywiście ma jakieś funkcje, o których można przeczytać w internecie? Ja przykładowo znalazłem pewne, pewną stronę, na której właśnie był artykuł oparty na badaniach oczywiście i tam podali, co można się spodziewać właśnie po spożyciu octu jabłkowego, jakie może mieć benefity zdrowotne. I tu sobie je przeczytam. Po pierwsze, może pomóc w infekcjach bakteryjnych i grzybiczych, może pomóc w zwalczaniu cukrzycy oraz w profilaktyce przed cukrzycą, może chronić przed nadciśnieniem i obniżać cholesterol, pomagać zrzucić zbędne kilogramy, pomaga walczyć w walce z wolnymi rodnikami oraz jest genialnym probiotykiem. W artykule tym było napisane, że są na to niezbite dowody i tymi niezbitymi dowodami było na przykład jedno badanie na szczurach. Niestety, ale jest bardzo mało badań na temat octu jabłkowego. Jest to bardzo słabo przebadana e, substancja. Mamy głównie badania niekontrolowane, e, obserwacyjne. E, znalazłem jedno tylko badanie, które użyło podwójnie ślepej próby. Także to na pewno musicie wiedzieć, że nie ma badań, które by jasno stwierdziły, że tak jest, koniec, kropka, e, bo tego jest po prostu o wiele za mało. Przejdźmy do tego, co mamy, czyli co udowodniły te badania, które obecnie są. Więc po pierwsze, jeden z takich kluczowych czynników, który może nam pomóc i dla którego warto by było nawet stosować ten ocet jabłkowy, to w walce z kontrolą glikemii. Głównie tutaj chodzi o osoby, które mają cukrzycę typu drugiego oraz osoby z insulinoopornością, które mają problem z tą glikemią, bo u zdrowych osób nie pokazał żadnej różnicy, żadnych korzyści. Więc to się sprawdziło tylko u osób właśnie z nadwagą. I chodziło o to, że to powoduje, że spożycie octu jabłkowego do posiłku przed posiłkiem powoduje, że właśnie mniejszy skok cukru, jest ten cukier bardziej regularny, ale nijak się to miało z wrażliwością na insulinę, w sensie z wynikiem insuliny, tylko właśnie z samym poziomem cukru. Niemniej jednak trzeba tutaj powiedzieć o tym, że tu nie chodzi o sam ocet jabłkowy, tylko o kwas octowy, który się w nim znajduje, więc to musi, więc to może być też inny ocet, nie musi być to jabłkowy, bo właśnie kwas octowy ma taką, powiedzmy, no, zdolność, że może obniżyć właśnie poziom indeksu glikemicznego danego posiłku. Druga rzecz, na którą wskazują badania, która może mieć miejsce, to zmniejszenie apetytu, że osoby, które spożywają ten ocet jabłkowy, mniej spożyją kalorii w momencie, gdy pozwolimy im jeść ad libitum, czyli po prostu dosyta. I, i właśnie badania pokazały, że osoby, które spożywały ten ocet, spożywały też mniej kalorii. Niemniej jednak trzeba wziąć pod uwagę dwie rzeczy.
Po pierwsze, czy to jest właściwość tylko kwasu octowego, czy może fakt, że sam ocet jabłkowy jest no paskudny i jak ktoś już pił taki nie, nie rozcieńczony, tylko jakby gęsty albo nawet rozcieńczony w kieliszku, no to wie, o czym mówię i wie, że ten posmak na długo pozostaje. Druga sprawa jest taka, że jeżeli ktoś właśnie wypije ten ocet jabłkowy, no to może mieć taką ochotę, żeby dużo płynu spożyć do tego, dużo wody, żeby to przepłukać, a to może powodować z kolei, że będzie większa zawartość w żołądku, przez to też mniej zjemy, więc tutaj jakby to będzie tylko efekt pośredni, że wpłynie na to, że spożyjemy więcej wody. Tak jak w przypadku na przykład picia wody z cytryną, że osoby, które wypijają rano szklankę wody z cytryną, po prostu by w ogóle nie piły tej wody. To nie jest tak, że jakby dodana cytryna robi magię, tylko samo wypicie dodatkowej szklanki wody w ciągu dnia. Więc tutaj ja nie, nie znalazłem jakby badania na ten temat, więc ciężko powiedzieć. Niemniej jednak no, to również są tylko pojedyncze przypadki. Należy też wspomnieć o skutkach ubocznych, bo takie również mogą się znaleźć. Po pierwsze, może uszkodzić szkliwo zębów, dlatego właśnie, że ma kwaśny odczyn. I, i ten odczyn może powodować właśnie, że dojdzie do korozji. Następnie, jak chodzi o skórę, to bardzo no, długa, długie podawanie na skórę, powiedzmy, nie wiem, smarowanie skóry tym octem również może powodować problemy skórne. Istnieje też pewien związek, aczkolwiek nie jest on dokładnie wyjaśniony, to istnieje związek między marynowaną żywnością, a no tutaj ocet jakby, no wiecie o co chodzi, no marynuje się w occie, to właśnie istnieje związek między marynowaną żywnością a nowotworem żołądka, także to też należy brać pod uwagę. Jeżeli chodzi o samo spożycie octu, jak to robić, ile tego spożywać, no to w badaniach zazwyczaj było to albo piętnaście, albo trzydzieści mililitrów octu rozcieńczonego w wodzie przed posiłkiem. Także tak należałoby go spożywać, czyli jedna albo dwie porcje po piętnaście mililitrów rozcieńczone powiedzmy w szklance wody. Dokładnie możecie o tym poczytać w internecie, bo na pewno jest dużo sposobów na to, żeby jakby to nie było takie paskudne jak jest. Także nie można stwierdzić, że picie octu jabłkowego jest głupie, bo nie ma na to dowodów. Jeżeli komuś to w jakikolwiek sposób pomaga, spoko, jakby droga wolna. Ale jesteśmy w takiej sytuacji, że nie można powiedzieć ani, że nie działa i jest bez sensu, ani nie można powiedzieć, że działa, bo u kogoś się sprawdził, bo no jednak efekt placebo jest dosyć silny. Także na pewno wiele osób może być teraz zaskoczonych, że to nie jest taki, wiecie, e, że zniszczyłem mit o occie jabłkowym, bo mówię, po prostu nie, nie wiemy tego. E, więc jeżeli ktoś zwłaszcza ma problemy z kontrolą apetytu, albo właśnie jest cukrzykiem typu drugiego, ma insulinooporność, czy jest otyły, ma generalnie problemy właśnie z tym, to można spróbować. Można kupić właśnie butelkę jakiegoś octu jabłkowego i przetestować po prostu na sobie przez miesiąc czasu i prawdopodobnie to wystarczy, żeby zobaczyć, czy będzie jakaś różnica, czy nie. Na pewno nam to nie zaszkodzi w takim, takim krótkim terminie, więc śmiało. Mam nadzieję, że ten film się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Dajcie znać w komentarzu, czy próbowaliście octu jabłkowego i jak Wam smakował. Zasubskrybujcie ten kanał. To by było tyle na dzisiaj. Pozdro.